Siemanko! Z tej strony Ditch. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy serię Mario Forever Remake. Zaczynamy ogrywanie świata piątego. Dla tych, którzy nie są na bieżąco z serią, w karcie będzie cała playlista. Oprócz Mario Forever Remake są tam również inne gry Mario, więc zachęcam do obejrzenia. No i bez zbędnych ceregieli zaczynamy. No i jedziemy. Świat piąty. Jak już mówiłem na poprzednim odcinku z ogrywania światów trzeciego i czwartego, świat piąty nie ma żadnego zamku. Ma jedynie trzy trudne etapy. Tutaj Mario Forever już pokazuje przysłowiowy pazur i powoli dociska pedał gazu dotyczący poziomu trudności. Można powiedzieć, że pierwsze cztery światy są takim, kurczę, można powiedzieć, swoistym samouczkiem. Dopiero w piątym świecie zaczyna się, kurczę, niezły roller coaster. No i tutaj mamy pierwsze spotkanie z Bullet Billami. Właściwie. Takie poważniejsze. Bo dopiero tutaj zaczynają strzelać tak, kurczę, nieco bardziej agresywnie. Aj, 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 aj. I zwarzywiłem niestety. No i dupa. Pierwsze życie. Ja się zapominam, że na 60 FPS-ach ta gra chodzi zdecydowanie szybciej. I trzeba ważyć kroki. <laughs> Mamy Beetroot Mario. Czyli rzucamy znowu burakami. Ale czemu, kurczę? Why? Ajajaj. O, dobra. Jakoś udało nam się przejść to. Ajajajaj. No nie jest ciekawie.
No i mamy Fire Flower, fajnie. Co tu robi ten co tu robił ten Spiny? Ło. Oj, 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 oj. Wolę jednak poczekać, bo kurczę, skoczę za późno i znowu wpadnę w przepaść. No i mamy to. Pierwszy poziom za nami. Teraz przechodzimy do etapu autoscrollowego. Z moim zdaniem bardzo fajną muzyczką.
Która jest godzina?
8:42.
No ja mam, no daj mi jakieś zielone, żeby się uczesać, mam siwą mogę zielony czy niebieski? Niebieski nie.
Ajajaj, kurde.
Nie no pierdolę, jak ten dziwko, kurwa, jebana mać. Jak widziałem, jak zrobiłam tą grę, kurwa, i
Od checkpointu musicie iść w dół, bo inaczej tutaj się zablokujecie i nie przejdziecie dalej.
kurwa, tak to mnie teraz ja ten
No i drugi poziom za nami. Pora na ostatni poziom piątego świata.
Widziała ta klapka, kurwa, rośnie zamknął dobrze, a roz kurwa tego i spadowała.
Oj, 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 oj.
No Marcin jest taki Wiedziałabym o czym gdzieś zabawy teraz. Wolałam zmienić i założyć i kupić drugi komputer. Kurwa, jak na minę. Ja jebie.
No i piąty świat za nami.
Ja pierdolę.
No. World 5 completed. No. Także to by było ode mnie tyle w dzisiejszym odcinku.
Kurwa, ludzie, kurwa.
W następnej kolejności oczywiście chronologicznie świat szósty. Czyli można powiedzieć rurowy koszmar. No. Także ode mnie to tyle. Dzięki za oglądanie. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Ronsia.